Dzień dobry wszystkim, witajcie w wigilijnym vlogu i to takim prawdziwym wigilijnym vlogu, bo mamy dziś 24 grudnia. Ale zanim przejdziemy do jazdy, to mam kilka ogłoszeń parafialnych. Mianowicie po pierwsze, bardzo was proszę, że jakbyście chcieli zakończyć wcześniej odcinek, to przewincie do samego końca, bo tam chciałbym wam coś powiedzieć. A po drugie, to jak wiecie, jeżeli mnie oglądacie, to w tym roku zacząłem taką serię Koło Południa Vlog. No i chciałbym to jakoś nazwać, bo myślę, że w przyszłym roku będę to kontynuował w dalszym ciągu. No i przydałaby się jakaś fajna nazwa na to, także no nie wiem, no może pomożecie. Bardzo was proszę o jakieś pomysły w komentarzu. Marcin, jak można ludzi zachęcić?
Może wymyślić jakiś prezencik.
Ale no dobra, pomysł jest dobry, to słuchajcie, ustalmy tak, że robimy konkurs na nazwę na Koło Południa Vlog i osoba, która wymyśli coś najlepszego, dostanie ode mnie prezencik. Nie wiem, co będzie w tym prezenciku, mam jakieś rowerowe fanty w domu, więc przygotuję tak zwanego mystery boxa, no i prześlę, także zapraszam do komentowania, no a póki co, no to lecimy na górę.
Bardzo przyjemna góra miejska w Starym Sączu. Rozważam zmianę obywatelstwa dla niej z nowego.
Bo wiecie, do Starego Sącza trzeba mieć wizy. Ale góra. Stwierdziłem, że dotrzymam chłopakom tempa i wyłączę silnik. No i to nie jest tak łatwo. Aczkolwiek na lekkim elektryku też nie jest źle. Słuchajcie, mam taką propozycję, żebyśmy zanim pójdziemy po jemiołę zrobili rozgrzewkowy przejazd wampirem. Może być?
Ta jest.
A, bo słuchajcie, ja wam nie powiedziałem. W ogóle cały ten rower, no to wiadomo, tam wigilijne pitu pitu, że się jedzie spalić serniczka, ale tak naprawdę celem dzisiejszej wycieczki jest znalezienie jemioły. Ale najpierw trzeba coś pojeździć, bo ja się jeszcze nie dogrzałem, nie wiem jak wy. No to jedziemy. Smyra dupką. No, żółwiczek.
Ej, ogólnie zajebiście.
Pyk. Teraz jedziemy z powrotem na górę, bierzemy graty i zasuwamy po jemiołę. Gdzieś tu była ta jemioła, na którymś z drzew. Mamy jemiołę, jest namierzona. Na takim nie za wysokim drzewie, więc jest dobrze, bo może uda się ciachnąć. Jest! Nawet nie trzeba wysoko wychodzić. Halo, panie! Jest sukces, jest jemioła! Operacja zakończona sukcesem. W tym roku oprócz jemioły rozszerzymy tradycję. Przygotowałem coś, słuchajcie. Krokiet wigilijny. Ten jest, powiedziałbym, taki przetworzony, ale tu jest płynne złoto. Barszcz mamusi, który dzisiaj będzie u mnie na Wigilii. Kubeczki papierowe, tutaj nie ma lipy, ale żeby nie było, że jemy zimne krokiety. Mam też ze sobą <laughs> palnik. Kurde, nie wziąłem paliwa. <laughs> Tą tradycję rozwiniemy jeszcze bardziej w przyszłym roku.
Chodź podłącz.
No ale dobra, barszczyk jest ciepły, to najważniejsze. Musimy sobie jakoś poradzić. No, warunki polowe. Ale tutaj z dobrego serduszka chciałem dobrze, naprawdę. Barszczyk hyc. Proszę bardzo.
By zjeść całego.
To jest człowieku jak papier dosłownie. To jest z Biedronki krokiet.
Dziękuję.
Proszę.
Na zdrowie.
Wesołych świąt. Zdróweczka, pomyślności, spełnienia marzeń. No.
I wam również, panowie. I takiego spotkania co roku.
No to teraz śmigamy na North Shore'a trochę pobalansować ciałem, co by człowiek miał równowagę przez cały rok. Słuchajcie, robimy coroczny przegląd stroików rowerowych. Wygrywa oczywiście ten, który ma najbujniejszy i najdłuższy.
Najdłuższy.
Tutaj Marcin, proszę bardzo, stroik numer 1, stroik numer 2. No u mnie taki marny, powiem ci, ale z listkiem, także wiesz. No a u ciebie, Adam, no u ciebie to taki, powiedziałbym, no najmarniejszy, najmarniejszy.
Chaotyczny jest. Ale jest...
Twój może jest dłuższy, ale Adama jest grubszy.
Dodatkowe punkty powinny być za...
<laughs> Potwarz! Lecimy na North Shore'a, tylko muszę sobie przypomnieć, gdzie tam się jechało. O właśnie. O nie! Patrzcie się, co zrobili. Rozwalili. Jestem ciekawy, czy tam dalej jest, bo tam dalej też były. No drugi jest ok. Tylko trzeba go trochę uprzątnąć i można jechać. No śliska, śliska.
To było nie trzyma. No już sprawdzałem to i właśnie dlatego...
No jest mega śliskie. No nie wiem, najadę, zobaczymy. Będę wiedział już jak na najeździe, co się dzieje z rowerem. No dzisiaj to się cieszę niesamowicie z tego. Miałem takiego cykora, przez to, że to jest jak lód dosłownie. Fiona, poszło. Pyk. Dobra, no to lecimy z powrotem na wampira. No to co, panocki? Wigilijny zjazd? Na karpia i barszczyk? Ta jest, dobrze. No to wesołych świąt, jedziemy. <laughs> Aha, słyszę, jak mi się tłucze kuchenka w środku. <laughs> Oj, ślisko dzisiaj. Czuję, jak mi podrywa tyłek. <laughs> Ale ciągnie na tych liściach sakramencko.
<sighs> I driftem do samego końca. No i co, jaka Wigilia, taki cały rok. Dzięki wielkie za jazdę.
Idealnie. Dzięki i do następnego.
Piąteczka. Piona. Słuchajcie, moi drodzy, bardzo dziękuję wam za oglądnięcie dzisiejszego odcinka. No i przede wszystkim za cały ten rok. Bardzo dziękuję za to, że jesteście ze mną, że mnie wspieracie, że zostawiacie te wszystkie lajki i komentarze, bo nawet nie wiecie, jak mi się robi miło, kiedy widzę pod filmem, że po prostu wam się podoba, albo też nie podoba, no bo tego typu informacja też jest ważna. I z tego miejsca życzę wam dużo zdrowia, szczęścia, pomyślności, jeszcze więcej kilometrów, jeszcze więcej wzniosów, uniesień, spełnienia rowerowych marzeń, przygód, no czego tylko sobie zapragniecie. Wszystkiego najlepszego, wesołych świąt i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Na razie, cześć!